Cześć i czołem. Dzisiaj wysyp sprzętów z Bydgoszczy. Jeden silnik z Bydgoszczy, drugi silnik z Bydgoszczy, trzeci już pojechał do Bydgoszczy. To tam mechaników nie macie, kurwa, w tej Bydgoszczy, czy o co tu chodzi? W ciągu miesiąca trzy silniki z Bydgoszczy. E, a jeszcze tamten klamot jest spod Bydgoszczy. Czy też z Bydgoszczy? Nawet nie wiem. <laughs> Szaleństwo, proszę Państwa. Dobra, co tu mamy? Johnson, dwudziesteczka. W dwusuwie. Pisałem do właściciela, gdzieś nie mam numeru do niego. Co mu tu tak jest? Pamiętam tylko, że coś... Znaczy nie znam historii tego silnika, opowiem wam pewnie w następnym wejściu, jak się już właściciel do mnie odezwie. Eee. Rok produkcji bliżej nieznany. Dwudziecha. Straszne kowadło wielkie, ciężkie. Czyli stara, dobra, znaczy czy dobra? Nie wiem. Nie znam silnika. O, zobaczcie. Biały. Wszędzie dużo tawotu. Wszędzie smar. Właśnie nie wiem, czy on jest od handlarza, czy, czy jak. Nie pamiętam tej historii. Wiem, że się coś na obroty nie chce wkręcać. Więc będziemy go badać. Co mu jest? Zobaczcie, ile tu żelastwa. Się nie ma co dziwić, że to ciężkie. Taki wielki rozrusznik. Bosiu. Dobra, spróbuję go odpalić, bo nie wiem, jak się go gasi. <laughs> Są tu jakieś dziwne kable. Te wyczaiłem dwa, tu są trzy, ale tylko dwa są podłączone, to są do stycznika. Czyli to będzie rozrusznik. Tu jakieś się dyndają luzem. Czy to jest gaszenie? Tak Wygląda jakby na jakąś, żeby było do zrywki przypięte. No bo nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobra, nieważne. Yy, najpierw sprawdzę mu komprechę. Sprawdzę mu kompresję. A później spróbuję go odpalić. Zobaczę, co mu jest, jak to chodzi. Fajne takie tu systemiki przyspieszania. Yy, zobaczcie, ssanie działa na zasadzie. Patrzcie, pompka. Pompka. Paliwo sobie bierze z komory pływakowej i wężykiem wtryskuje do silnika. Tymi wężykami dwoma idzie jedno przed gaźnik, znaczy za gaźnik, a drugie tu na dół. Dotryskuje mu sobie tam paliwo. Taki system. Tak myślę, że to tak działa.
No bo tu innego ssania nie ma. Dobra, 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 dobra. Co my tu mamy? Tu jest stan, to jest blokada odpalania na biegu, ceweczki. Dobra, wykręcę świecę, zmierzę kompresję i zobaczymy, co dalej. Może w międzyczasie się właściciel odezwie i przypomni mi historię tego silnika, bo już minęło z miesiąc, czekał na swoją kolej, może więcej. Od połowy lutego. No to trochę już minęło. Dobra. Dobra, zapiąłem swoje kable długie, bo nie mam takiej wtyczki. Yy, właściciel mówił, on dodzwonił, że kupił silnik w zeszłym roku, na początku sezonu i silnik od początku pływał tylko na jednej trzeciej mocy. Jeżeli dawał mu więcej gazu, silnik się krztusił, dusił, strasznie dymił, kopcił, śmierdział. Nie chciał się wkręcać na obroty. Więc pierwsze co, sprawdzimy mu kompresję. Co tam słychać? Idziemy, zaraz go podłączymy do akumulatora, nie będziemy się szarpać z nim. Zobaczymy, jak kręci. A później włączymy go do baniaczka. Niestety, znaczy, no, że jest obroty, no to trzeba go do Mausera wsadzić, żeby dać mu miodu. I zobaczymy, co słychać. Najpierw kompresja. Podłączam do auta. Dobra, dajemy mu miodu jakoś jedną ręką, bo muszę przepustnicę trzymać na maksa. Oj, oj, oj. Otwartą. Ale mnie zażygał smarem. Rozrusznik był smarem zachlapany cały. Ach, tyle co ciuchy wyprałem. Troszkę ponad dziewięć. Dobra, muszę się powycierać. Zobaczcie, co on mi zrobił. Ua. Dobra. Cylinder gór, górny. Pierwszy był dzisiaj dolny. Aha, gazu muszę dodać. Gazu, gazu. Na maksa. Ło, kręci jak szalony. I tu mamy osiem i pół. No to jest równo, to najważniejsze. No dobra, idziemy go wsadzić do beczki i odpalamy.
Żeby dobrać się tu do gaźnika, to jest jakaś masakra. Trzeba cały rozrusznik wszystko zdjąć, bo nie ma dostępu do tej śruby. Masakra. Tutaj ciężko było odkręcić śruba od boku, żaden klucze nie podchodził. Trzeba było po kawałeczku tylko kręcić. Dobre pół godziny zdjęcie tego rozrusznika. Pewnie w drugą stronę pójdzie tyle samo. No ale nic. Nikt nie mówił, że będzie lekko. Dobra, ściągam gaźnik. Zobaczymy, co w gaźniku. Choć właściciel twierdzi, że gaźnik wyczyścił. No ale to trzeba sprawdzić. Gaźnik spadł. Zobaczcie, ile tu miejsca. Kajapa. <laughs> Zawory wyglądają git. Ponoć po wymianie tych zaworów, gaźnika i czegoś jeszcze można z tego zrobić trzydziechę. Coś jakiś widziałem amerykański film. Teraz zobaczcie, jaka iglica. Znaczy ta śruba do dawki. Fajna. No to wszystko wygląda ok. Tu też wszystko czysto, nie ma żadnej śniedzi. No nic, przedmuchałem, składam to powoli. I będziemy dalej kombinować.
No więc tak, silnik wkręca się na obroty, czego wcześniej nie robił. Mm, nie chciał się wkręcać na obroty w ogóle. Prychał, kichał, strzelał w dolot. Mm, problemem wydaje mi się tu jest, był, bo już nie ma, bo widzieliście, co on wyprawia. Ciekawe, czy on nie jest odblokowany na trzydzieści, bo to kurde, widzieliście? Nie jedną dwudziestkę miałem w baniaku, dwudziestki piątki i to nic, a tak się bałem samego. Myślałem, że mi wywróci Mauser. <laughs> Szalone. Jednak te dwadzieścia koni inaczej chyba kiedyś były liczone niż teraz. Dobra, co to był problemem? To jest taka dziwna sytuacja, że normalnie ustawia się, czy w tamtej, czy w większości silników ustawia się zapłon, a gaźnik chodzi sobie jak chodzi. Tutaj sytuacja jest taka, że zapłon jest na sztywno ustawiony. Zobaczcie, tu, znaczy przyspieszenie zapłonu. Tu nie ma żadnej regulacji. Zapłon jest na sztywno, cięgnem założony. Nie ma tu żadnej dyskusji w sprawie zapłonu.
Ale za to reguluje się tą śrubą czas reakcji, znaczy czas reakcji, moment reakcji. Aha, czekajcie, bieg mam wrzucony i nie mogę teraz dodać mu miodu. Znaczy nie mam biegu wrzuconego, o, to jest taka blokada mechaniczna. Zobaczcie, żeby gazu nie można było za dużo dać. Kowadełko się opiera, koniec. Jak wrzucimy bieg, to chowa i wtedy możemy dać miodu na maksa. Takie zabezpieczenie, żeby na luzie go nie pałować. I teraz dodajemy gazu, zapłon przyspiesza, ale gaźnik dopiero zaczyna w pewnym momencie regu- o, reagować. Tu to może będzie widać, zobaczcie. To jest y, przyspieszacz zapłonu, czy takie kowadełko od niego. I teraz patrzcie, daję, o, gdzie ta rączka mi uciekła? Daję gazu. Zapłon przyspiesza, ale obroty lekko rosną i nic się nie dzieje. I dopiero po chwili, dopiero po chwili, o. I teraz tu trzeba tak doregulować. To było tak, że zbyt późno, wydaje mi się, było, że gaźnik, yy, zapłon mocno przyspieszał, a gaźnik się nie otwierał. I po prostu on miał zbyt przyspieszony zapłon, za mało paliwa i dlatego świrował. Dlatego świrował. Teraz chodzi pięknie. Dobra, no i taka jest moja diagnoza, tak to chodzi. Pompka działa, fajnie wtryskuje paliwo. Miałem wam pokazać, nie pokazałem. Pryska paliwem. Odpala na dotyk, czy zimny, czy ciepły. Co teraz się będzie działo? Teraz chcę ściągnąć spodzinę. Później tu umyję, bo jest taki zapyziały dość w środku, ale to później. Wymyjemy ten syf. Teraz chcę ściągnąć, znaczy spuścić olej i ściągnąć spodzinkę, żeby sprawdzić, co tam jest, bo właściciel mówi, że wirnik zmieniał dwa lata temu, silnik rok stał ponad, to wirnik może być, wiecie, że one jak stoją, to nieraz jest gorzej niż jak pływają. Odkręcę jeszcze swoje kable. Czy to już nie są moje kable? To już są kable z, do Marinera. A to oryginały Yamahy. To nie są tanie rzeczy. <laughs> Dobra. Ściągam spodzinkę. Najpierw olej, spodzinka. Mam nadzieję, że nic tam nas nie zaskoczy. Taka ciekawostka w tym silniku. Jak rozpiąć cięgno biegów? Tutaj miejsca mało. Wsadzić się nic nie da. Tu u góry, jak w Merkurym, nic nie ma do rozpięcia. <laughs> Aż musiałem YouTube'a odpalić. Nigdy człowiek wszystkiego nie wie z głowy. A tu patrzcie na to. Ściągamy śrubkę.
Czekajcie. Druga śrubka była z drugiej strony. I mamy cięgno biegów. <laughs> Sprytne rozwiązanie. Bardzo fajne, bo jest dostęp. Bardzo mi się to podoba. Taki temat. Rozebrałem pompę. I tak, podstawa wygląda ładnie. Wirnik, z tego co mówił właściciel, zmieniał. Dziwna budowa, zobaczcie jaki. Jaki klin w ogóle dziwny. W ogóle wszystko to jest dziwne w tym silniku. Klin. Hmm. Plastikowy? Klin jakby plastikowy, z plastiku. No i teraz co tu następuje? Wirniczek nówka, właściciel wymienił. W bardzo dobrym stanie. Ale nie powiedział, co tu się działo wcześniej. Zobaczcie, jak wygląda szklanka i cała obudowa. Tu musiała panować piekielna temperatura kiedyś. Zobaczcie, jak to wszystko jest potopione. Wszystko tu jest stopione. Ktoś tu kiedyś ładnie palił. Ale woda pryska, więc ja myślę, że tylko trzeba wyczyścić te stopione plastiki, wyczyścić szklankę do czystego metalu, o ile się da, bo tu jest normalnie przyklejony wirnik, to jest guma. Nie mogę tego usunąć na razie, muszę pomyśleć, czym to zmyć. No bo to tak naprawdę ta obudowa pompy i szklanka już powinna iść do wymiany. No ale spróbuję ją jakoś doprowadzić do ładu, bo tu jest normalnie guma. Zamiast stali nierdzewnej tu mamy gumę w środku teraz. Pierwszy raz coś takiego widzę. Musiał się ten wirnik tu ładnie zesmażyć. No zobaczcie, tu obudowa spalona, nie? Się topił już plastik i wypływał bokiem. Ja obudowę doprowadziłem do takiego stanu. Prawie pół godziny mi zajęło to jest usuwanie. Ten plastik był zlany po prostu z obudową, znaczy ze szklanką. Teraz zapewne każdy serwis kazałby wymienić pompę. Pompa wody pryska, pryskać będzie. Cały komplet naprawczy kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Sama obudowa pompy ponad stówkę. Teraz wysyłam to do właściciela i on podejmie decyzję, czy zostawiamy to tak jak jest, to będzie działać. Nic mu tu nie będzie. Wszystko będzie chodzić. Czy kupujemy nowy zestaw naprawczy? To się dowiemy później. Znaczy wy za chwilę. Wszystkie śruby wyczyszczone. Anody wyczyszczone.
Nasmarowane wszystko i decyzją właściciela pompa zostaje stara. To co odratowałem. Tu nasmarowane. Pompa zostaje stara, a właściciel jak przepływa rok, wszystko będzie ok. To na następny sezon kupi sobie cały zestaw naprawczy i wymieni. Taka jest jego decyzja. Nie uważam, że jest zła. Dobra, skręcam. Zaraz Wam pokażę, jak y, dziwnie się tu montuje to cięgno biegów. Dobra, założę sobie i Wam pokażę, o co tu kaman. I teraz tak. Mamy to. Tam musimy założyć pierwsze tą stroną. Potem tutaj mamy no, łap ostrość. Nie chcę złapać ostrości. No weź. Leci łobuz. O, mamy takie coś. Taki pin, trochę to podobne. I musimy to założyć. Troszkę to przypomina zawory. Taką blokadę do zaworów. Śrubę mamy u góry. Teraz musimy założyć tego klina. Paluchy duże. Strasznie upierdliwy temat, żeby to założyć. Ale podgrzałem to lekko mm, opalarką na tam najniższym stopniu, żeby tylko miększe się zrobiło, żeby mi to nie pękło. Jednak w samochodzie to jest przeważnie z dwóch części, a tu z jednej części ciężko, ciężko było z tym trafić, ale już mamy. Zaraz będziemy skręcać. Właściciel się uparł, żeby, żeby sprawdzić, czy jest termostat. Termostat mówiłem, że jest, bo silnik się momentalnie nagrzewał. I czy działa. No i termostacik jest. No dość jest w stanie tutaj takim tym, ale jak widać działa. Wiem, że działa, bo silnik bardzo szybko się nagrzewał. Znaczy, to mógł się też nie otwierać, nie? Ale jak widać otwiera się, już się powoli zamyka. Więc tu pod tym względem jest ok. Zresztą widać było, zimno było. Ta para taka biała, na początku szedł niebieski dym, jak silnik źle chodził, ale jak silnik już dobrze chodził, to to białe, co leciało, to była para wodna. O, już się termostacik zamknął. Więc wsio tu w porządku z termostatem. Dobra, skręcam go i kończymy to nierówną walkę. No i kur zapiał. Miał być koniec.
Miałem nie zaglądać do tego termostatu, jednak zaglądnąłem. Oczywiście uszczelka się porwała w trzy dupy. No i co? Nowa kosztuje stówę, nie wiadomo kiedy będzie. Mam gambit. Ten jest grubszy, bo tu jest dość grubo. Spróbuję wyciąć tą uszczelkę. Najpierw sobie to wszystko wyczyszczę, a potem spróbuję ją wyciąć. Czy się uda? Nie wiem. Jak wyjdzie? Nie wiem. Ale już jestem zły. Teraz tak lekko papier- tłuszczem posmarowałem, żeby się przykleiło. I teraz najgorszy moment dla mnie. Stresuję się, będę wybijał otwory. Otwory będę wybijał kulką. Na każdy otwór przyłożę kulkę i młoteczkiem. Będę je wybijał. Czy mi się to uda? Nie wiem. Tym się najbardziej stresuję. No bo tu w miarę wyszło. Ok, tak jak było z oryginałem. Ale kurde, żeby on mi nie popękał. Dobra, łapki drżą, będę próbował. I tak to mniej więcej powoli idzie. Kolega Darek mi podpowiedział, jak to zrobić. Dzięki. Walczę.
Dobra, lecę montować. Otwory najładniej wyszły z tego wszystkiego. <laughs> Tu jeszcze jeden brudny, zaraz go wyczyścimy. Kuleczka to był świetny pomysł. No dobra, montuję, zobaczymy. Jak się uda, to ponad stówka i parę dni do przodu. I kolejna umiejętność, dorabianie uszczelek. Dobra, silnik chodzi już pół godzinki. Nagrzał się mocno. Żadnych podsionków już nie ma. Dało rady wszystko. Myjemy go i właściciel może po niego wracać. Przyjeżdżać znaczy się. Komora silnika umyta. No, już tych śmieci nie ma. Mniej więcej. Teraz zakładam klapę, biorę się za mycie zewnętrzne, ale jeszcze przypomniałem się, że tu nie zaglądałem. Zobaczcie, śruba wygląda jak nowa. Snówka śruba. Mi się przynajmniej wydaje. Ładna, ale patrzcie, kurde, słońce świeci, jak jest założona ta. <laughs> Ktoś tu dał za mało podkładek. No bo pewnie jakiegoś dystansu brakuje. Ale akurat kupiłem ostatnio takie duże podkładki na te większe wałki też. I założymy jak w sztormie. Chociaż może, zobaczcie, kurwa, w gumę wlazło? Dobra, muszę ściągnąć. Tak, sorry, jasno, słońce świeci. Muszę tu ściągnąć, zobaczyć, czy, czy coś jest nie tak z tą śrubą. Smar na wałku jest, ktoś tu ładnie smarował. Śruba, mówię, wygląda na nówkę funkiel, ale tu jest taka przekładka plastikowa i zobaczcie, jak ją nakrętka zniszczyła. Ktoś tu nie dał. Dobrze, że to nie pękło. A jak się wryła nakrętka w to. Chyba to szlifnę może. A może i nie, nie będę tego ruszał. Zrobimy to tak. Damy. Damy pod śrubę. Damy, kurde, jak słońce świeci na dworze. Damy taką podkładeczkę tą zębatą i na to damy, damy taką podkładkę nierdzewki. Teraz nakrętka. O, i teraz parcie nakrętki będzie przez... Dobra, czekajcie. Teraz będzie parło przez nakrętkę i podkładkę plus nowa wiedzie, tylko muszę ją przyciąć, bo jest za długa. Przytnę nową tą nową zawleczkę i będzie malina.
Nie, wyczyś, nie zrobiłem wam zdjęcia, jak ten silnik w środku wyglądał, jak on jest cały zarypany. Ile tu jest smaru. Nie jestem w stanie go domyć. Już zużyłem cały zmywacz do hamulców ekstrakcyjną, a tu wszędzie wycieka, kurwa, syf. Więc bierzemy grubsze środki i może to pomoże. Dobra, mam dość zmycia. Nie jest tak umyty, jak powinien według mnie być, ale już mam dość, a po drugie to chyba musiał drugie tyle skasować za mycie tego sprzętu. Niech se zabierze właściciel jak chce do detailera, jak nie, no to chociaż i tak go już domyłem. No szkoda, że wam nie nagrałem, jak na przykład kopuła w środku wyglądała. Ona chyba od dziewięćdziesiątego roku nie była nigdy umyta. Wiadomo, co jakiś czas się olej wyleje z benzyną, coś. Masakra. Jeszcze właściciel tak go wysmarował tym smarem, kurde, wodoodpornym. Nie szło tego niczego zmyć. Dalej jest brudny, ale, ale ja go tak zostawiam. On nie przyjechał tu na mycie. Trudno. Dobra. Słońce ładnie się błyszczy. Z daleka będzie wyglądał ładnie. <laughs> Lecę robić następne silniczki.